Panna piękna i chorza, a przytem bogata. Marząc o mężu, jak zwykle kobiety, chciała znaleźć ideał. Dziw, ósmy cud świata. Wady ni jednej, a same zalety. Miał być y, młody, przystojny, dowcipny, wymowny i niezazdrosny i nieobojętny, książę lub y, hrabia, lub wreszcie herbowny, szlachcic, ale majętny. Słowem chciała wszystkiego. Któż wszystko mieć może? Los jednak był łaskawym dla pięknej dziewicy. Przybywali bogaci, młodzi zalotnicy, ale panna przy wyborze wzdraga się i noskiem kręci. Ach, ech, to mi konkurenci! Ten źle wygląda w mundurze. Hmm. Tamten ma usta za duże. Hmm. Temu czupryna się jeży. Mm. U tego znów nos za brzydki. Drwiła, szydziła tak, że na młodzieży nie zostało suchej nitki. Odeszli z grochowym wiankiem, a panna znowu wzdycha za kochankiem. Przybyli inni już nie baronowie, nie książęta i hrabiowie, lecz dość zamożni, dobrego imienia, chłopcy dziarskie, co się zowie, wcale nie do pogardzenia. Panna znów rozdaje kosze. Co to im się w głowach roi? Wiejska hałastra! No proszę! Puka do pańskich powoi! Jeszcze mi za mąż wcale się nie spieszy! Mam czas! I przecie znajdę co lepszego! Mija rok, drugi, cwałem lata biegą, nikt się nie zjawia z zalotników Rzeszy. Pogardzeni zapomnieli, inni mm, zapukać nie śmieli. Panna się trwoży, smuci i łzy leje, a czas z dniem każdym odbiera nadzieję. To złamie biały ząbek, to na czole gładkiem szpetną zmarszczkę wyorze, a wierne zwierciadło, ukazując twarz wybladłą, goniącą wdzięków ostatkiem, wołało: męża, męża, bierz męża, co żywo. I panna, idealne pożegnawszy mary, wielce uradowaną była i szczęśliwą, gdy Znalazł się mąż! O, o, prostak, brzydki, zły i stary. Pę, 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 pę.